Cześć, siemanko, witajcie bardzo serdecznie. Jestem preMiuszPlayGames, a ze mną jest dzisiaj.
Klapek.
Witam cię, Klapek, w grze War Thunder. I,
Na mapie po Polska.
i na polskich ziemiach gramy.
Kongu.
Ale ja mam czołgi, ty też masz czołgi?
Tak.
Czemu? Samolot, samoloty wybierałem.
Czemu nie? Ale wziąłeś zręcznościowe bitwy pancerne. Dobra, jesteś przede mną, a ja wziąłem niemieckie pojazdy pancerne na polskie ziemię.
A ja, a ja amerykański. Jakąś puszkę po, po przerwie mam, którą jeżdżę. Nie, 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 nie. Dobra, jedziemy.
No jedź za mną.
A gdzie ty jesteś?
No koło ciebie.
Z której strony?
Z lewej.
A tu jesteś. O, ale zadriftowałem, chłopie. Co ty robisz? Czy to driftuje? Nie, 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 nie. No gdzie jedziemy?
Tak.
Dawaj, bo tu przejmują, już przejęli, no widzisz.
To jedziemy na... To ty prowadź.
Dobra. Ty, ale tam na niebiesko na tej mapie dużo trochę. Widzisz? Tu coś się kurzy.
Widzę, widzę.
Tu coś się zakurzyło, nie wiem co. O, gdzieś mnie strzela któryś skądś. <clears throat> Drzewo walnąłem.
Trafiłem gościa.
Gdzie on był?
K W jeden. Na drodze stoi.
Tak, a gdzie ty jesteś? Przegrywamy. W której drodze? Ty dróg, tyle tutaj dróg jak na Marsz Polski.
Jeden kill wpadł.
Prac, coś tam, praca coś połowa, coś było chyba, czy jakoś tak. Klapek coś tam, no było, troszkę słabo. O, klapek na tabelce. Oj, wolnąłem mur. Ograniczenie do czterdziestu i wyboje. Dobra. Zepsuł mi się ten.
No kurde, co tu się stanęło z tym złomem? Nie mogę ruszyć się. Rusza.
Trafili ci pewnie w, gąś... w gąsienicę pewnie.
Nie, no w ogóle tym nie, mo nie mogę myszką ruszyć coś. Ruszałem myszką, ale nie szło mi. Trafiłem go raz, ale coś nic nie poszło. Do boju jeszcze.
A to ten.
Do boju. Dobra, już się gonię, klapuś.
Ale mnie rozrypał. O matko jedyna.
Jakiś samolot leci. Obstrzeliwuje mnie. Tak wysoko nie strzelam.
Dobra, ja się przesiadłem na samolot, nie?
Jedź, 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 jedź. Dobra, trochę oni teraz tracą. Jadę im pomóc przejmować punkt A. Wiesz, czym więcej nas tam, to tym lepiej, nie?
No, no. Cała prawda.
No. Nagrywamy już to chyba który raz.
Z piąty?
Jaką cofkę miałem dziwną. A to grę przerwał, a to na Skype'ie wrzucił. Rozwalam Polską. Nie widzę, jadę tutaj.
Ja latam na razie samolotem, nie?
No właśnie widzę, gdzieś tutaj mi kurde tak szybko na tej mapie przebywasz. Ale co ty tak tym czołgiem latasz? Dobrze, jadę na ten B? Ten A znaczy się.
No tam chyba dobrze, bo nie wiem, nie widziałem cię.
Czekaj. Co się stało?
O, jesteś więcej, wy, wyżej w tabeli ode mnie.
Dostałem. Mm, już nie mam czołgów. To teraz będę musiał obserwować. Trochę słabo. Ja jeszcze nie umiem tak, wiesz, grać w tą grę, nie?
No, ja też jak zaczynałem, to słabo grałem.
Dobra, klapki się robimy.
Dobra.
Leć tam, atakuj. O, dwa samoloty są.
Tak, to.
O, ale tu coś poleciało. Ale...
Bombo. Bombowiec.
Ale ugasił się. Tylko nie rozbij się.
Zabili mnie.
No.
Dobra, jadę czołgiem.
Jakie statystyki sprawdzę. Wow, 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 wow. Jestem trochę wyżej. Ale ty jesteś wyżej.
No. Ale ty byłeś wcześniej więc wyżej ode mnie, nie?
No. Ja rozwaliłem jednego. Coś tam jeden, jeden, dwa. Dwa samoloty rozwaliłem. Nie wiem. Sobie obserwujemy z lotu ptaka. Co to za miasto jest w ogóle?
Yy, Sosnowiec.
Sosnowiec.
Nie no, żartuję, nie wiem.
No co tam tu jest? Tutaj Black on. Black One. Jakoś tak się. O, klapu się obserwujemy. Zakopałeś się chyba, co?
Nie wiem, coś mnie tam...
Ale masz fajne działko, takie małe, lufę taką. Hak wziąłeś, po co?
Żeby mnie wyciągnęli, ale... Coś widzę, gościu mi nie pomaga. Dobra, sam już wyjadę.
Ej. Czemu stoi pasek, nie spada? Przecież... Jedź szybko na A. Bo przegramy. Jedź, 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 przejmij to.
No jadę, przecież tu nie ciśnie jak Ferrari, no co ty?
Szybciej.
No jadę!
Tam jest mój czołg chyba rozwalony. A nie, już go dawno nie ma. No jedź, nie lampy rozwalasz tutaj, studnie jakieś, nie wiadomo co. Tylko jedź. Ten jest twój. No i przegrywamy, no. Nie, na razie nikt. Szybko, szybko, szybko. Rozwal go, rozwal go.
O jest, czekaj, dobra, jadę.
Dobra, jedź. Jedź, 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 oni sobie poradzą. A wjedź tutaj w to i już. Bo to jest to, nie?
O matko.
Co to się stanęło?
Strzeli mi w amunicję.
Ja tak, tak blisko jak ty. Nie miał nikt zwycięstwa tak blisko.
Masz jeszcze ten, czołgi?
No.
Dobra. Fajne te czołgi są. Kurde, tak mówię, nie będę grał, nie będę grał, a jednak sobie gram. Sobie se. Już na trzeci poziom nagrałem, ten nagrałem, mówię. No, no. Nabiłem.
Poziomy, poziomy to szybko idą, nie? Na przykład jak grasz w święta, nie? To możesz do, dostać, nie wiem, tam y, dostajesz y, zniżki na czołgi. Na przykład ja dostałem y, pomocnik małego Mikołaja, nie? Taki podpis pod nickiem.
Hmm.
Chyba wygrywamy, ci powiem. Kurde, już przyjmują.
No nieładnie. Szukam klapka. Dawaj, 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 dawaj. No gdzie on jest?
Dobra, przejmujemy. Przejmujemy punkt.
Byłeś, byłeś. Przejmujemy. Samolot.
Tak.
O dwunastej. Bombarduję. Bombardował. Dobra. Jak, jak jest jeden chyba tylko cel, to chyba lepiej, nie?
No.
Ja, ja cię tu będę obserwował z tyłu też, nie? Jakby co. A to...
Dobra, spoko.
Bo jak przejmujemy, to nie musi chyba stać, nie? W tym.
Nie.
Lepiej się skampić gdzieś, nie? Wcześniej tutaj pod tym domem, pod tym domem za tobą była taka dziura, że ten dom w powietrzu był, nie?
Kur...
Co to, to, to jest? Jakiś kościół. Bar. To słabo trochę, że mnie rozwalili, nie? Ale co, dwa czołgi mam dopiero. Muszę odblokować tryb obserwacji. O. Klapuj gdzieś strzeli.
Ale mnie rypa nie trafił.
Z takiego daleka, nie?
Chyba mnie roz...
Ty ile masz czołgów?
Jeszcze?
No.
S y, dokładnie.
To samolot był, nie?
Chyba trzy.
Za tobą. Walnął.
Wiem właśnie. No jakim cudem?
Co?
Ale, ale i tak wygramy, nie? Dobra.
Co się stało? Zabiłeś.
Wygrali, wy, wygraliśmy.
Yeah. Przybij piątkę. No tak. Pierwsze zwycięstwo. Yeah. Od tak dawna, nie?
Może mi się czołg odblokuje.
No, może. Mi tutaj coś przyszło, jakieś tam, coś tam.
Odblokowałem nowy czołg. I
Je, fajnie.
jakieś trofeum bitewne. dwadzieścia tysięcy złotych o, y, srebrnych orłów.
No ja też tego trochę tutaj nazbierałem. E, moje miejsce w drużynie to czternaste jest, nie? Dobra. To co? My z tej gry War Thunder żegnam się z wami preMiuszPlayGames oraz
Klapek.
na razie, cześć.
Cześć.